Siemaneczko, dzisiaj tak szybciutko z domu, bo jestem chory. Siedzę cały tydzień, ale mam jeden film, który dla was złożyłem, a właśnie ja teraz go składam. I tam jest właśnie końcówka B M-eczki. Astra dzisiaj została naprawiona przez Eryka i Łukasza, mojego bossa i Eryka, tego młodego, fajnego chłopaka, którego tam widzieliście w moich ostatnich filmach. Okazało się, że nieprawidłowo została zregenerowana turbosprężarka. Brawo, dlatego regenerację turbosprężarek już kiedyś o tym film nagrałem. A teraz powiem wam tak szybciutko, bo tak się trochę nudzę. I tak wymyśliłem taki malutki konkurs. Do wygrania będą dwa produkty Forte. Płukanka oraz Top End Treatment, czyli ten do płukania płukanki. No bo Forte wymyśliło coś takiego. No to jest tam dwie paki mniej więcej, ale zawsze dwieście złotych do przodu przy wymianie oleju. Słuchajcie, i tytuł, najważniejsze co jest tak, co trzeba zrobić? Po prostu w tym odcinku w tle będzie, to w miarę na początku, będzie leciała bardzo cichutko jedna piosenka, jeden utwór. Trzeba napisać tytuł, wykonawcę tego utworu oraz w jakim filmie został ten fi-, ten utwór użyty. No i napiszcie jakiś śmieszny kawał o motoryzacji. To wtedy wybiorę najfajniejszy, oczywiście z prawidłowym, y, odpowiedzią, najfajniejszy kawał, przypnę go na samej górze i odezwę się do tej osoby i wyślę mu prezent w przyszłym tygodniu. Y, oczywiście tylko do Polski wysyłam, no bo używam paczkomatów, także no niestety zagranica, wiecie, tak za granicą. No, no, no wysyłka tylko na terenie Polski, no przepraszam. I z najważniejszych rzeczy, na takim, jeżeli macie swój kanał na YouTubie, nawet nie musicie mieć żadnych filmów ani nic. Jeżeli kliknę tutaj na więcej, musi mi się pojawić wyświetl adres e-mail. Po prostu tylko tak będę się z wami kontaktował, ponieważ zbyt dużo jest oszustów, którzy oszukują i się podszywają pod innych. Także jak założyć na przykład, jak zrobić sobie taki adres e-mail, możecie sobie założyć jakikolwiek, na jakiejkolwiek stronce. Jest na YouTubie oczywiście. Jak dodać e-mail kontaktowy na kanał YouTube'a, instrukcja dla początkujących. To jest bardzo, bardzo proste, robi się to, zobaczcie, film trwa minutę, z czego trzydzieści minuty, to trzydzieści sekund to jest po prostu początek filmu. Także jakieś tam intro. Także ja wtedy sobie tutaj klikam, klikam do Was, piszę maila, o, proszę bardzo, i się widzimy. Znaczy, wy widzicie za chwilę paczkę wygraną. A teraz zaczynamy film, bo będzie dzisiaj B M W oraz Volvo. Tak, tam rozwalone łóżko, bo tak naprawdę to się podniosłem tylko po to, żeby ten film dla Was złożyć. Startujemy. Siemano.
Siema.
Pamiętacie B M-eczkę? Naprawiona. Dzięki. Mam naprawione. Mam naprawione.
Wreszcie.
Naprawił sobie pierwszy jego naprawiony samochód, a nie wykasowany błąd z tabeli błędów.
<laughs> W tym tygodniu.
W tym tygodniu. Nie, naprawione. E, wiecie co było? Świeca. Po prostu samą świecę. Miałem cewkę, świecę zamówiłem. Wymieniliśmy tylko cewkę. Eryk wymienił cewkę.
Jaką cewkę? Wymieniłem świecę, a cewkę przełożyłem z czwartego na pierwszy.
O Jezu, świecę. O.
Cewka wydaje się być dobra.
Bo na pierwszym wypadania zapłonów nie ma, na czwartym teraz już też wypadania zapłonów nie ma. Jest sukces. Po prostu padła świeca, ale ta świeca padła przez to, że ten silnik widzieliście na zaworach, żre olej. I te świece będą padać. No tym bardziej, że tam może ta świeca miała trzysta tysięcy. <laughs> No nie, nie wyglądała tak źle, ale zużyta była.
Ale była zużyta.
No, można było ktoś teraz powiedzieć, że o, można wymienić cztery świece było od razu. Jak ktoś chce sfinansować cztery świece, cztery cewki, zapraszam.
Ile? Wolny tysiąc?
No, dlatego nie, tam już wymieniamy tą jedną, wracamy na bazę, składamy cały ten ciemadan od góry pod szybie i tak dalej i wyjeżdża. A za chwilę będziemy się widzieć pewnie z Fordem. Tam mamy masy do przeczyszczenia właśnie, bo tam ktoś mi... Kurna, myślałem, ten dzieciak wyjdzie, wyjedzie z tą hulajnogą na pasek.
No.
E, te. Tam mamy masy do przeczyszczenia, bo tam ktoś przypomniał w komentarzach, że na podłużnicy lewej są całe te, no wszystkie masy złączone i tam faktycznie jest to mocno skorodowane, patrzyłem. No to chodzi o te spadanie napięcia. Spadki napięcia, że mrugają światła podczas kręcenia kierownicą, tam jest elektryczne, wspomagają, elektrycznie.
Czasami o jeden volt spada napięcie ładowania.
Tak, dokładnie. No i dobra, no to co, my lecimy do warsztatu, składamy tą, ten środek i widzimy się przy Fordzie, co? No.
Pierwszy dzisiaj Ford.
No dobra, to zaczynamy odcinek warsztat od Forda. Słuchajcie, jak kupujecie nowy samochód i wydaje wam się, że za dobrze jeździ, czyli taki trochę jest za szybki, ale często wypala filtr cząstek stałych, jakieś tam dziwne różne problemy się dzieją, to poszukajcie, czy nie macie takiego pudełeczka pod maską od takiego badziewia. Tu klient nawet nie miał zielonego pojęcia, że coś takiego posiada. Jest to driver power, czyli tak zwany chip box, nie ma co się oszukiwać, to są po prostu zwykłe trzy rezystory, które oszukują nam i tutaj prawdopodobnie, bo tak zauważyłem właśnie tutaj z panem od chip tuningu, który miał zrobić tu chip tuning prawidłowy, normalną mapę i wszystko, się okazało, że ma włożony takie coś. Ale doszliśmy do tak, patrzymy, co to jest? To nie jest oryginalnie, nie ma jak tego umocować, nie ma mocowań. I teraz mamy, co mamy? Oszukane. Prawdopodobnie oszukany będzie czujnik e, temperatury powietrza zasysanego, czujnik na listwie wysokiego ciśnienia paliwa, żeby pokazywał niższe niż faktycznie jest, i czujnik ciśnienia do ładowania.
I powinien do ładowania jeszcze mieć.
I to nam po prostu te trzy oszukuje parametry. Jesteśmy na warsztacie, ale ja uważam, że jedną z większych porażek Forda to jest to. No to jest taka głupota. Czekajcie, to najpierw się robiło w lewo. Tak. Teraz w prawo.
Dla mnie to, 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 to jest debilizm. Jak na przykład, nie wiem, coś się dzieje pod maską, coś się zapaliło i trzeba szybko tą maskę otworzyć, to zanim wyjmiecie ten malutki kluczyk w panice, no to wiecie jak to jest. To teraz to se każdy powie zaraz ktoś, wiesz, o ja go wyjmuję w sekundę, półtorej, nie wiem, dwie. Ale jak jesteś w panice, <clears throat> ten kluczyk gdzieś tam leży, bo wypadek był, poleciał. Trzeba szybko odpiąć akumulator, bo zaczyna się palić. Dzieci są w środku. No kurna, rodzina nie może wyjść, wiecie, no drzwi przytrzaśnięte, coś. Potrzebujesz po prostu odłączyć akumulator. Nie zrobisz tego. Gwarantuję ci, że nie jesteś w stanie w panice tego wyjąć i otworzyć. Dla mnie to powinno być kara za to, zakazane takie coś powinno być, takie głupie praktyki. Dobrze, że Ford od tego odszedł. Mam nadzieję, że jakąś karę za to zapłacili. A teraz i nikomu się nic nie stało. A teraz, yy, słuchajcie, nie będę tutaj was oszukiwał. Jeden yy, widz na, po, w tym poprzednim filmie pod Fordem napisał, że tutaj na podłużnicy są masy. Faktycznie są masy. Zobaczymy, czy to jeszcze nie ma. Żeby je przejrzeć i tutaj wyczyścić. No faktycznie ja ich nie czyściłem, ale tutaj są. Także to jeszcze sobie do tego przejdziemy. Tu jest jedna masa, ale ja patrzyłem, spadek napięcia tutaj żaden nie występuje między tym przewodem a budą, mimo że to tak marnie wygląda, ale tutaj nie sprawdzałem, także faktycznie, no dziękuję za podpowiedź. To jeszcze to odkręcę, tutaj przeczyszczę, a my zajmiemy się wymianą tamtego przewodu wodnego. I jeszcze jednej osobie muszę podziękować, też tam e, e, napisał numer Gatesa tego przewodu, ale już za późno, bo już zamówiłem z Forda i <laughs> no i przyszedł z Forda po paru dniach, tak? Także numer Gatesa też tam jest, zapisałem sobie, dzięki. Jakbyście chcieli, to gdzieś tam w komentarzach jest pod spodem. A jak e, komuś padnie ten przewód, to może tutaj w tym, pod tym filmem też napiszę numerek tego przewodu z Gatesa. Kosztuje jakiś, nie jest chyba stówę. No, a to, to szkoda gadać. Dobra, bierzemy się za wymianę. Dobra, wyjąłem ten przewód. Powiem wam, że szczerze, to nie było takie proste. On tam siedzi w tym metalowym mocowaniu, tu pod tą całą tą elektryką, tym wszystkim, tam jeszcze na chłodnicy mocowany jest tam głęboko, kurde. Przecież to komputer silnika, wszystko trzeba było tutaj porozpinać. O, to jest komputer silnika, on jest chłodzony powietrzem, które zasysa sobie silnik. Fajna sprawa, to fajne rozwiązanie. W Mercedesie też jest takie podobne. W A-klasie. O, <clears throat> nie lubię A-klasy. A zobaczcie na przewód. O, jaka różnica. Jak się wzdął ten przewód tutaj, pękło to wzmocnienie w środku. No i między wzmocnieniem, między jedną a drugą gumą zaczął sobie tym wzmocnieniem woda wylatywać. Znaczy płyn chłodniczy, tak? O, taki grubas się <laughs> zrobił, taki jest poza tym taki mymłon jest, wiecie. No tutaj już jest twardy, a tutaj taki, kurde, bez skojarzeń. A tu taki mymłon się zrobił. <laughs> A ten jest cały taki, kurde, sztywny przewód, fajny. No co, no Ładujemy teraz z powrotem. I on jedną i w drugą stronę, o widzicie? Tu już zaczął też tą stronę puszczać. Nowa opaska nic nie dała oczywiście, no bo wiadomo, że to nic nie da. No, takie wykonanie ładne, ładne, powiem wam szczerze, no ale Das Original, tak? O, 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 o. Das Ford, którego roku? Yy, o, piąty, zero piąty, zero siódmy dwa tysiące dwadzieścia cztery, o siódmej zero dwa został zrobione. Mam nadzieję, że nie było to na kacu. Mam nadzieję, że też ta data to nie jest ani poniedziałek, ani piątek, bo z poniedziałku i z piątku są najgorsze rzeczy. Wiecie dlaczego? Z poniedziałku to wszyscy przychodzą jeszcze na bani, a w piątek to już nikomu nie chce się robić. <laughs> Także tak się przyjęło, że jeżeli kupujecie nowy samochód, który został wyprodukowany w poniedziałek lub w piątek, to nie będzie dobry samochód. Dobra, wracamy do roboty, montujemy, odpowietrzamy. Coś tam jeszcze może ciekawego na warsztacie, znaczy ten, na placu stoi. Zobaczymy. Powiem wam, że Ford jednak jest zacofany albo nie wiem, jakieś problemy mają, bo <clears throat> no to jest głupota. Faktycznie tutaj, jak ktoś powiedział, zobaczcie, jak to jest skonstruowane. Jest przewód masowy. Tu jest polakierowane. Widzicie, to jest polakierowane. A cały prąd, napięcie i tak dalej przechodzi przez śrubę. Śrubą, rozumiecie? Przez farbę nie przejdzie nam prąd. O, tu jest metal, mimo że to jest metalowe, tu fajnie, ładnie oczyszczone, to <laughs> idzie to przez śrubę i gwintem na pomalowany drugi gwint wchodzi dopiero tutaj. Więc <laughs> a tu podkładka do tej śruby jest, o, ruchoma. Czyli zobaczcie, czyli faktycznie to ma prawo nie działać. No bo tu jest, zobaczcie, ile tu jest już rdzy między tą śrubą a podkładką, tą podkładką śrubą, łbem śruby. Czyli tu już mamy spadek napięcia, o, powiedzmy. O, przybliżę wam, będzie trochę lepiej widać. Jest tragedia z tej strony. I ten gwint, no i tutaj następnie mamy podkładkę, która dotyka do tego. Następnie to, czyli tak, idzie tak, z metalu do podkładki, z podkładki tutaj na śrubę, na łeb śruby i dopiero gwintem przechodzi nam do masy. No powiem wam szczerze, jest to jedno z najgłupszych rozwiązań, jakie kiedykolwiek, gdziekolwiek widziałem, bo we wszystkich samochodach jest tutaj taki, taki cycek, pod, znaczy we wszystkich, no w B M kach powiedzmy, no głównie te B M ki naprawiam, tak? Jest taki wyznaczone miejsce, taki cycek podniesiony, jakby wspawana nitonakrętka. O, nitonakrętka, można tak to nazwać. I ona jest lekko tutaj uniesiona i ma wyczyszczone z farby. Jest wyczyszczone z farby i na to nachodzi masa i jest dopiero przykręcana śrubą ze stałą podkładką. Nie taką kręcącą się, tak jak tutaj, o, że ta podkładka jest niezależna od śruby, tylko ze stałą.
No to powiem wam, to jest bardzo głupie rozwiązanie, no bo to wszystko idzie przez tą śrubę. No i faktycznie, tu mamy spadek napięcia, tam mamy spadek napięcia, tu gwint jeszcze ten, bo żebym tą śrubę, żeby odkręcić, to piętnaście minut się męczyłem, żeby jej nie urwać. Ta stoi na dębowo, te jeszcze nawet nie próbowałem, na razie zalałem je wszystkie. Tam widzę jeszcze jedną masę jest, o, w tamtym miejscu, o tutaj jest jeszcze jedna masa. Także też jest tragedia. No, no, jak to poczyszczę te wszystkie masy i dam nowe śruby, takie, no trudno też dam z podkładką, no bo nie mam takich akurat ze stałymi podkładkami, może poszukam. To może faktycznie to pomoże. Może to pomoże. O, fajnie. No, <laughs> to jest taka masa dodatkowa na silnik. Taka cieniutka. Boż. I to tam idzie tak. To idzie do skrzyni biegów. Takim cieniuteńkim przewodem. No dobra, to też poprawimy. Tam też poprawimy. To spróbuję jeszcze odkręcić, ale to jest raczej masa tylko do wentylatorów. Tak mi się coś zdaje, chociaż tu jakiś taki cienki przewód też jest. No dobra, no to co, no działamy. Albo masa do świateł to jest właśnie. No ale te światła przygasają przez elektryczne wspomaganie. Dobra, nie ma co dalej gadać, bo to trzy minuty o śrubce. Spróbujemy to ogarnąć. A jak się urwie, no to to co, to, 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 to to nakrętki dam, no. Bo tragedia jest po prostu. Ford, jeśli chodzi o śruby, to na przykład znacie tylne zawieszenie w Fordzie. Tam wszystko od razu idzie diaksem. Tam nawet nie ma co podchodzić z kluczem, tylko od razu z diaksem wchodzisz i wycinasz wszystko. Dobra, zajmuję się tym, zobaczymy, czy to coś pomoże. No i słuchajcie, co tutaj porobiłem? Poczyściłem to najlepiej jak umiem. Wszystkie te masy. Tam gdzieś jeszcze tu jest, o. Tutaj. Tą główną, ale tutaj chyba jeszcze dam taką dodatkową masę, bo hm, przewody takie, jak są takie szare się robią, to znaczy, że się grzeją. I chyba po prostu trzeba będzie dać dodatkową masę z budy na akumulator, z akumulatora na silnik. No te oryginalne przewody coś mi się tutaj trochę nie podobają. Plastik, te plusy są ok, spoko, ale te masy tak nie do końca fajnie. Do tego jeszcze każdy z tych otworów, o, z tych wszystkich otworów, co tam są, przegwintowałem, żeby tą rdzę wyrzucić. No i jeszcze, kurde, przypierdzieliłem tak zwanym tutaj wyciorem. Już mi się trochę zmasakrował ten biedny wycior. No i teraz to wygląda. O tak, zobaczcie, że te gwinty no czyściutkie są w środku. Nie ma rdzy. Czyli jest szansa, że będzie działać. I faktycznie pomogło. Zabezpieczyłem od razu farbą antykorozyjną. I mamy git.
O, tu dałem dodatkową masę, bo taka była, spadek napięcia był między silnikiem a budą. Teraz nie ma nic, ale nie poprawiło to zbytnio i tak przygasają światła. Stawiam na regenerację alternatora, że coś nie do końca wyszło. Po jeździe próbnej trochę jeszcze płynu muszę uzupełnić i Ford będzie skończony. Przygasają, może trochę mniej, no ale jakiś taki jestem tutaj brudny. Trochę może mniej przygasają, ale powiem szczerze, na głów od razu jak patrzę na alternatorze, sobie podłączyłem miernik pod alternator plus na alternatorze i ten. I masę do alternatora podpiąłem na mierniku. Zaczynam kręcić kierownicą i w alternatorze spada na napięcie z czternastu na dwanaście, nawet dziewięć. Stawiam na to, że niestety, ale alternator nie został zregenerowany. Albo został dobrze zregenerowany, tylko coś mu teraz się zepsuło. No, nie, no bo było dobrze, no to było dobrze zregenerowane. Dobra, w każdym bądź razie Ford dzisiaj też jest zakończony. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie długi. A jak będzie za krótki, to jeszcze jakieś czarmary dorzucę. O, tak by co, to trzymajcie się. Hej. Siemaneczko, przyjechało auto, zobaczcie, jaki duży pobór prądu na postoju. zero przecinek trzydzieści dwa ampera. Wywala akumulator bez problemu. Odepnij teraz tą magiczną kostkę. zero zero zero. A teraz wam pokażę, jak szybko zdiagnozować problem. To Audi jest oczywiście. Nie ma co się tutaj bardzo bawić. Jeżeli widzicie alternator wymalowany srebrzanką, to pierwsze co, odpinajcie od razu od niego kość. Nie bawcie się w jakieś komputery i tak dalej. Alternator, a dokładnie jego regulator, musi być w tych samochodach oryginalny. O, oryginalny. Jest założony chiński zamiennik i będzie wywalał akumulator. A że auto nie jeździ codziennie, tylko co jakiś czas, to akumulator umarł. Pozdrawiamy Was serdecznie.